Hejeczka, kolejny odcineczek. Będą też z CapCuta na Roblox i takie no, stoki boki Robloxa, no. I teraz będzie prowadzonko w domku, więc zapraszam. Zapraszam. Ale ładny dom! Ale ładna willa. Tu się chcę spotkać. Ale ładny przycisk. Trzy piętra. Łojacie, łojacie, gacie. Ale gacisko. Excuse me? Znaczy, o jacie, gacie. Nie, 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 my mamy podwórko i piniatę. Cukierki! Zeżrę wszystkie. Ej, gdzie moje cukiereczki? Zeżrę wszystkie. Ale to były dla dzieci Halloween. Ile to tam leży? 2 lata? A tam trudno. Ha! Jedziemy na drugie piętro. To najpierw musimy ustalić, co gdzie będzie. To już jest przepiękny pokój. No to po której stronie salonu, po której kuchnia? A po środku? To tak, tutaj może będzie salon, kochanie, bo wszystkie zapachy z kuchni będą lecieć na dwór, bo będziemy mieli pewnie otwarte okno, balkon. No. Tutaj może odpoczynek dla piesków, a tutaj kuchnia. I tu może lodówka i stół, ale nie wiemy. To już Państwo tam sobie sami poradzą. No, poradzimy. Ale bo jak nie, to weźmiemy jakiegoś pana, który to zrobi. Dobrze. O, jacie, jacie. Tu będzie łazienka. Gdzie mój pokój? To mojego pokoju. To jest mój pokój. Ja to zaklepuję. Córeczko, spokojnie. Tutaj pokój małych, a tutaj garderoba. Będziemy mieli garderobę? No, garderobę będziemy mieli. O, jacie, jacie. Ale wygodny wyra to będzie nasze? Nie, to jest popsute z tamtej rodziny, która ino to miała. A, ale się składa. Ale nie, bo to może śmierdzieć, bo jak wyjeżdżali, to jedno dziecko to obrzygało, więc tak. Tu co będzie? No to jak mówiliśmy, łazienka.
Tutaj pokój naszych dzieci. A tam obok, tutaj w tym pokoju, garderoba. A tu też garderoba? Excuse me? Excuse me? Dziecko, zachowuj się. No dobra, sorry. Przepraszam panno. Nic się nie stało. Ja też mówię excuse me. Tutaj pokój twój, tak? Nelo? Tak, mój. Ale wolę, jak ktoś mówi do mnie Nel lub Nelis, lub Nelis, lub Nelka, lub Nel, lub Nela. Ale w sumie Nel jest ładniejsze. Przejdziemy na górę. O jacie, jacie, to wasz pokój. A, fajerwerko! Co, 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 co? Niebo moje, ja będę spał z rodzicami, niebo ja. Wy to nie będziecie spać. No. Bo tak w ogóle. Co tak w ogóle? Jestem w ciąży. Co? To brat czy siostra? Chyba bliźniaki. A! Jak to bliźniaki? No, no dziewczynka i chłopiec. Ale chyba chłopiec. Jeden czy dwa? No jeden, jeden. Więcej chłopów w tej rodzinie. Bida, bida, buba. Pakuję walizę, Asię, Basię i Elizę. Pakuję walizę, Asię, Basię i Elizę. Pakuję walizę, Asię, Basię i Elizę. Tu już mamy pokój wasz UD. No my to mój mąż oczywiście przyjeżdżał tu i dekorował, ale pięknie. Typu olejki. Tutaj coś, tutaj coś. No i jakieś świeczki. No i to tyle. Bye.